Cześć! W poprzednim filmie stworzyliśmy taki system padającego śniegu. Wygląda on całkiem ładnie, ale dalej nam brakuje tego, aby osadzał on się na ziemi, bo teraz te cząsteczki po prostu lecą, uderzają w ziemię i znikają. A fajnie by było, jakby jednak miały jakiś wpływ na to, jak wygląda nasze otoczenie. I to właśnie spróbujemy teraz zrobić. Wyjdziemy z trybu gry i zajmiemy się tworzeniem materiału. Na samym początku polecam Ci obejrzeć film, w którym pokazywałem, jak korzystać z Quixel Bridge wewnątrz Unreal Engine. A jeżeli już wiesz, jak z niego korzystać, to wejdź w Content, przejdź do Quixel Bridge, damy to na pełny ekran i zaczniemy wyszukiwać fajne materiały. Gdy jesteśmy w Quixel Bridge, możemy pobrać stąd dowolny materiał albo obiekt, który jest dostępny na tej stronie. W naszym przypadku najbardziej przyda się materiał jakiegoś terenu, na którym będziemy mogli osadzać ten śnieg, który pada z nieba. Więc wyszukaj jakiś materiał, jaki chcesz do tego użyć, a ja wejdę tutaj sobie w zakładkę Local, żeby użyć materiału, który już wcześniej znalazłem. Według mnie ten Flagstone Floor będzie idealnym wyborem. Kliknę na niego lewym przyciskiem myszy i kliknę Add, żeby dodać do naszej gry. Teraz chwilę poczekamy, aż się zaimportuje, minimalizuję, Ctrl spacja i mamy te tekstury umieszczone w tym miejscu. Normalnie, jeżeli byśmy tworzyli grę, to byśmy po prostu kliknęli na ten materiał i przeciągnęli na nasz obiekt. Teraz Unreal Engine musi trochę skompilować shaderów, czyli tutaj z prawej strony widzisz, jak idzie suwak. I jak to dojdzie do końca, będziemy mieli gotowy materiał. Tylko że my chcemy edytować ten materiał. Chcemy stworzyć swój własny, więc nie możemy bazować na tym, który już jest. Kliknę kontrol Z, żeby to cofnąć. Znowu kontrol spacja, wysunie się dodatkowy panel. I teraz będziemy musieli stworzyć nasz własny materiał. Klikamy prawy przycisk myszy i tutaj znajdziemy coś takiego jak material. Stworzył nam się nowy materiał. Nazwiemy to na przykład podłoga ze śniegiem. Enter. Dwa razy na niego i pojawi nam się edytor materiału. W tym miejscu możemy właśnie dostosowywać to, jak wygląda materiał. To jest system nodów, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, w którym tłumaczyłem, jak działa system nodów, to polecam sprawdzić. A jeżeli nie widziałeś tamtego filmu, ale pracowałeś w systemie nodów w Blenderze, to będziesz czuł się jak w domu. To jest dokładnie to samo, tylko troszkę inne nody. Więc na samym początku, żeby wykorzystać ten materiał, który przed chwilą dodaliśmy do naszej sceny, to będziemy musieli go dodać tutaj do tego materiału, czyli kontrol spacja, żeby wysunęło się to menu na dole i klikam i przeciągam poszczególne tekstury. Widać, że mamy tutaj trzy tekstury, więc te trzy tekstury przeciągam. Na samym początku mamy teksturę koloru, więc podłączam R G B bezpośrednio do Base Color. I teraz z tej strony pojawił się ten materiał. Tylko jest dosyć płaski, dlatego wezmę tą taką fioletowo-niebieską teksturę i podłączę ją R G B do Normal. Dzięki temu, że mamy normal mapę, materiał będzie wyglądał na bardziej wypukły, tak jak jest tutaj. Ale mamy jeszcze jedną teksturę. Jak rozwiniemy tutaj ten panel z lewej strony, to zobaczymy jej nazwę. I ona ma dopisek O, R, D.
Tylko co to znaczy? To znaczy, że każda tekstura składa się z kilku kanałów. Czerwonego, zielonego, niebieskiego i jeszcze dodatkowo z alfy. Czyli mamy trzy kanały koloru i jeden kanał przezroczystości. I jak się połączy te wszystkie kanały, to dostajemy właśnie kolorowy obraz. I to niezależnie jaka tekstura, nawet wszystkie zdjęcia, które robisz telefonem, również składają się z takich kanałów. Żeby zobaczyć, jak wygląda ta tekstura i wszystkie kanały w niej zawarte, możemy kliknąć dwa razy na ikonkę tutaj z lewej strony. I teraz mamy u góry możliwość podejrzenia tych kanałów. Tak wygląda tylko czerwony, tak wygląda zielony, a tak wygląda niebieski. Przezroczystości nie posiadamy, więc mamy dokładnie trzy kanały, które składają się na taką teksturę. Ta tekstura sama w sobie nam nic nie daje, ale gdy jeszcze raz przeczytamy jej nazwę, o rydy, to możemy dojść do wniosku, co robi ta tekstura. W jej nazwie mamy trzy literki. I tutaj mamy trzy kanały, więc każda ta literka odpowiada jednemu kanałowi. Na samym początku jest O, czyli to jest kanał czerwony i ten kanał odpowiada wartości occlusion tutaj z prawej strony. Ambient Occlusion. Przeciągam i podłączam. Ambient Occlusion służy do tego, żeby przyciemniać obszary na teksturze, do których dochodzi mniej światła. Co mamy dalej w nazwie? R, czyli to jest kanał zielony, green, i podłączamy go do roughness. Ta wartość odpowiada za to, jak matowy jest nasz materiał. Im wyższa wartość roughness, tym bardziej chropowaty będzie, bardziej matowy. A im mniejsza, tym bardziej będzie odbijał otoczenie, czyli będzie wyglądał na bardziej mokry, można tak powiedzieć. Ostatni kanał niebieski, gdy jeszcze raz wejdziemy tutaj do podglądu, widzimy, że jest takim czarno-białym przedstawieniem naszej tekstury. I ten czarno-biały obraz możemy potraktować jako mapę wysokości, czyli im jaśniejszy piksel na tym obrazie, tym wyżej znajduje się na teksturze, a im ciemniejszy, tym niżej. I dzięki temu będziemy mogli stworzyć maskę, która będzie mówiła Unrealowi, gdzie ma osadzać śnieg. Wróćmy do naszego materiału. Więc na samym początku wcisnę Apply, przeniosę to na bok i przypiszę ten materiał do naszego terenu. Ctrl spacja, klikam, przeciągam i upuszczam. Unreal znowu musiał chwilę pomyśleć i pojawił się nasz materiał z tej strony. Tylko tak jak widzisz, jest on zdecydowanie zbyt duży. Tylko jak możemy kontrolować to, jakiej on jest wielkości? Możemy to zrobić bardzo łatwo, klikając prawym przyciskiem myszy i wpisując Texture Coordinate. Ten node odpowiada za wielkość tekstury i w nim będziemy mogli wpisać, ile razy ma się ta tekstura powtarzać na naszym obiekcie. Gdy kliknę na tego noda, to z lewej strony pojawi się U-tiling i V-tiling. Możemy tu wpisać na przykład dziesięć i dziesięć i klikamy na to wyjście i podłączamy do wszystkich tekstur U V. Tutaj i tutaj. Apply. I teraz nasza tekstura jest zdecydowanie lepszego rozmiaru. Wygląda już to zdecydowanie lepiej. Możemy oczywiście to dopasować, wpisując na przykład osiem osiem i znowu apply, cokolwiek, ważne, żeby dla Ciebie wyglądało dobrze. Według mnie już jest ok i możemy przechodzić do kolejnego etapu.
Czyli kolejnym etapem będzie dodanie kolejnego noda, tylko tym razem nieco innego. Kliknij prawym przyciskiem myszy i wpisz height, height i w tym miejscu prawdopodobnie znajdziesz coś takiego jak height lerp. Kliknę to i pojawi się taki duży node. Ten node właśnie odpowiada za miksowanie kolorów, bazując na jakiejś wysokości. I ta wysokość będzie pobierana z naszej czarno-białej tekstury, o której mówiliśmy wcześniej. W wartości A i B wchodzą tekstury, które chcemy miksować. Więc my będziemy chcieli miksować teksturę tego kamienia, czyli podłączam to R G B do B i śnieg. Śnieg jest zazwyczaj biały, więc możemy miksować to ze zwykłym kolorem. Wcisnę trzy na klawiaturze, cały czas trzymam i kliknę lewym przyciskiem myszy. Pojawił nam się taki dodatkowy node. Kliknę na niego dwa razy i dzięki temu dostajemy color picker, w którym możemy wybrać kolor. Ustawimy tutaj kolor biały i kliknę OK. Podłączę to do A i teraz będziemy miksować ten biały kolor z teksturą, którą mamy tutaj. Tylko jeszcze musimy powiedzieć Unrealowi, w jaki sposób chcemy to miksować. Dlatego musimy podłączyć Height Texture. To jest ta tekstura wysokości. Więc tak jak mamy tą Texture Sample i z niej wyjście B, tak jak ustaliliśmy, to jest to wyjście B, odpowiada za naszą wysokość, to będziemy mogli wziąć ten niebieski kolor i podłączyć bezpośrednio do Height Texture. Teraz jeszcze nic się nie stało, dlatego że musimy jeszcze uzupełnić Transition Phase i kontrast. Kontrast to, tak jak nazwa mówi, jest po prostu kontrast pomiędzy śniegiem a naszą teksturą, która jest na samym dole. A Transition Phase to jest jakby procent śniegu na naszej teksturze. Ale po kolei. Wciśnij jeden na klawiaturze, cały czas trzymaj i kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby dodać noda. Dodamy dwa takie nody i te nody przechowują zwykłą wartość. Aktualnie tutaj jest zero i zero. Jednego takiego noda podłączę do Transition Phase, a drugiego takiego noda podłączę do Contrast. W kontrast wpiszę wartość jeden, żeby domyślnie była wartość jeden kontrastu, a w Transition Phase nie będę wpisywał na razie nic. Kliknę Apply, podłączę jeszcze Result do Base Color i wcisnę Apply. Teraz nasz materiał stał się cały ośnieżony, ale gdy wpiszemy tutaj jeden w Transition Phase i wcisnę Apply, to śnieg zupełnie znika. Czyli jeżeli wpiszę zero przecinek pięć, żeby było tak po środku, i wcisnę znowu Apply, to będziemy mieli trochę ośnieżony teren. Widać, że śnieg wpasował się idealnie w te dziurki, a na samej górze te kamienie są troszkę mniej ośnieżone, dlatego że wpisaliśmy tutaj wartość taką pośrednią, zero przecinek pięć. Żeby mieć większą kontrolę nad tym, możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy na tego noda i wybrać Convert to Parameter. I nazwiemy ten parametr ilość śniegu. I teraz jak wejdziemy tutaj w drugi panel o nazwie Parameters, będziemy mogli kontrolować tą wartość ilość śniegu, którym dodaliśmy przed chwilą. Dodaliśmy taką jakby zmienną. Tylko żeby ją użyć, musimy wcisnąć jeszcze Apply. I teraz będziemy mogli kontrolować ilość śniegu, ciągając za ten suwak z tej strony. Zwiększę go trochę.
I widzisz, że śnieg stopniał. Może go troszkę zmniejszę. Jest troszkę więcej śniegu. Jeszcze go zmniejszę. Jest więcej śniegu. Dam go bardzo mało. Wszystko jest pokryte śniegiem. Ten suwak właśnie kontroluje to, ile mamy tego śniegu. A jeżeli chcemy zrobić, żeby zero oznaczało zero śniegu, a jeden oznaczało full śniegu, możemy to odwrócić, czyli wyciągnę z tego noda i wpiszę one minus. Ten node zwyczajnie odwraca naszą wartość. Podłączę to bezpośrednio tutaj, wcisnę znowu apply, poczekam chwilę i teraz, gdy wejdziemy w parametry, wpiszemy zero, to nie mamy zupełnie śniegu. Wpiszemy jeden, mamy dużo śniegu. Wpiszemy zero przecinek pięć, mamy średnio śniegu i teraz, gdy będziemy zwiększać, to śniegu będzie coraz więcej. A gdy będziemy zmniejszać, to śniegu będzie coraz mniej. No i tym sposobem stworzyliśmy interaktywny materiał śniegu, który dopasowuje się do tekstury pod spodem. Jeżeli chcesz, możemy to jeszcze bardziej rozbudować, dzięki czemu ten śnieg będzie osadzał się tutaj z czasem. Do tego będzie służył node o nazwie Time. Dodamy noda Time, on nam wypluwa czas, jaki upłynął od rozpoczęcia gry. A tutaj mamy coś takiego jak period. I żeby stworzyć z tego nieco wolniejszą animację, możemy wpisać tutaj sto, żeby on odliczał od zera do stu i z powrotem. I teraz dodać kolejnego noda o nazwie multiply, dzięki którym będziemy mnożyć to, co wychodzi z tego noda w tym miejscu. I to podłączymy do transition phase. Teraz przemnożymy to przez zero przecinek zero jeden i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wcisnę apply. I tak jak widzisz, na początku mamy bardzo dużo tego śniegu, ale z czasem, tak jak już zaczyna być widoczne, ten śnieg będzie topniał. Im dłużej czekamy, tym mniej śniegu pojawia się tutaj na samej górze tych kamieni i zostaje tylko tutaj w tych krawędziach pomiędzy poszczególnymi kamieniami. A na samym końcu stopnieje zupełnie i nie będzie go widać zupełnie na naszej teksturze. Tylko że skoro nasz śnieg pada, to fajnie by było, jakby to szło w drugą stronę. Więc tak jak tutaj użyliśmy noda one minus, to tutaj też możemy go użyć. Czyli wyciągam od tego, wpisuję one minus, podłączam to do transition phase, apply. I gdy mamy to one minus, to znaczy, że odwróciliśmy nasz efekt. Czyli teraz nie mamy w ogóle śniegu z lewej strony i gdy będziemy czekać, to zobaczymy, że śnieg zaczyna osadzać się tutaj pomiędzy tymi kamyczkami. Czyli dokładnie odwrotność tego, co było wcześniej. Nie zaczyna od zaśnieżonego i później śnieg znika, tylko zaczyna od tego, że nie ma zupełnie śniegu i śnieg zaraz zacznie pojawiać się na tym materiale. Wystarczy chwilkę poczekać. O, tak jak widzisz, już pojawiają się takie plamy śniegu. Im dłużej czekamy, tym więcej tego śniegu pojawia się między kamieniami, czyli tam, gdzie by ten śnieg faktycznie się osadzał. I później kamienie, które znajdują się niżej, również zostają zasypane śniegiem. Czekając tak kilka sekund, dostajemy kompletnie zaśnieżony teren. No i to tyle, jeżeli chodzi o materiał śniegu. Teraz możemy wejść do gry i zobaczyć, jak to wygląda. Mamy materiał kamieni, po którym chodzimy. Mamy śnieg, który spada z góry, który zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widziałeś, to polecam go sprawdzić. Link będzie w opisie tego filmu.
I gdy chwilę poczekamy, to zobaczymy, jak ten śnieg zaczyna osadzać się na naszym materiale, po którym chodzimy. No i tak jak widzisz, pierwszy śnieg zaczyna już się pojawiać. Wygląda to dużo bardziej realistycznie niż zwyczajne znikające cząsteczki tego śniegu. Chwilę poczekaliśmy i mamy już ośnieżony materiał. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. I dzięki temu będziemy mogli stworzyć jakiś system pogody do naszej gry albo coś takiego, co zmienia zupełnie krajobraz. To nie musi być koniecznie śnieg. Tutaj może wlatywać woda, tutaj może jakaś lawa płynąć pomiędzy tymi poszczególnymi kamyczkami, więc mechanikę znasz, a to jak ją wykorzystasz, zależy już tylko i wyłącznie od ciebie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.